Radośnie Panu hymn śpiewajmy, Alleluja, i dobroć Jego wysławiajmy, Alleluja. Radośnie Panu hymn śpiewajmy, Alleluja, i dobroć Jego wysławiajmy, Alleluja.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój z wami.
Twoim.
W uroczystość Wszystkich Świętych gromadzimy się na cmentarzu, aby pod przewodnictwem księdza arcybiskupa metropolity warmińskiego Józefa Górzyńskiego modlić się za naszych bliskich zmarłych. Dzisiaj w liturgii oddajemy cześć świętym, również nieznanym z imienia, którzy powołanie do świętości w swoim życiu zrealizowali. Świętość jest dostępna dla wszystkich, dlatego przychodzimy na Eucharystię, która jest źródłem uświęcenia przez łaski, jakie ze sobą niesie. Jest też pokarmem dla naśladujących Chrystusa. Niech ta Eucharystia umocni nasze kroki na drodze zbawienia, na drodze do świętości.
Możemy się zastanawiać i powinniśmy się zastanawiać, na czym polega zatem to szczęście, to błogosławieństwo, które jest cechą własną Królestwa Bożego. To, które dzisiaj przywołujemy, mówiąc o świętych, bo to jest ta cecha wspólna wszystkich świętych. Oni tam po prostu należą. My dzisiaj przywołujemy tych właśnie mieszkańców nieba. Dzisiaj oddajemy im cześć i wiemy, że czynimy to nie z myślą o nich, ale z myślą o nas, bo to my potrzebujemy przyjrzenia się tej rzeczywistości, do której oni już należą. Właśnie jako ludzie wierzący, jako ludzie, którzy zadeklarowaliśmy właśnie tą drogę zbawienia jako naszą drogę, że chcemy iść tą drogą, chcemy przynależeć do Chrystusa po to, żeby potem z Nim, z Chrystusem być właśnie zbawieni. Taka jest, moi drodzy, nasza nadzieja. A w tym roku wiemy, że w sposób szczególny przeżywamy wszystkie nasze święta, starając się spojrzeć na tę rzeczywistość nieba, która w każdym ze świąt jest przywoływana, nie tylko w uroczystość Wszystkich Świętych, właśnie w kluczu nadziei. Dzisiaj ta myśl o nadziei przejawia się w sposób niezwykle dosłowny, bo Właśnie święci to nie kto inny jak ci, którzy trafnie złożyli swą nadzieję. Trafniej się nie da, jak to, co uczynili oni. Oni są tymi świadkami, przykładami właśnie trafnie pokładanej nadziei. Mimo wszystko, choćby nie wiem co, to, co ich charakteryzuje, to właśnie ta nadzieja złożona w Bogu, niezależnie od tego, w jakich okolicznościach pokonywali swoją drogę ku zbawieniu.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Módlmy się za zmarłych kapłanów, biskupów, diakonów, za zmarłych braci i siostry zakonne, szczególnie za naszych bliskich zmarłych. Boże, który kazałeś nam czcić ojca i matkę, zmiłuj się nad naszymi zmarłymi rodzicami, odpuść im grzechy i nagradzaj ich trudy, a nam pozwól oglądać ich w radości światła wiecznego. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.